Spotkania czwartkowe w Gnojniku na stałe wpisały się w kalendarz imprez organizowanych w gminie. Tym razem spotkanie udało się połączyć z ważną rocznicą.
Jest to jedno ze spotkań czwartkowych, jakie organizuje Centrum Kultury, ale jest to również powiązane z obchodami 800-lecia kilku miejscowości na terenie naszej gminy, a mianowicie Gnojnika, Gosprzydowej i Lewniowej. Nieczęsto się zdarza, żeby któraś gmina mogła obchodzić tak zaszczytny jubileusz aż tylu miejscowości. I w ramach właśnie tych obchodów zostały zorganizowane różnego rodzaju konkursy na pocztówki, na zdjęcia okolicznościowe, jak również na wierszyki mówiące o danej miejscowości, więc tych form artystycznych było tutaj naprawdę dużo.
Trzeba przyznać, że organizatorom nie brakuje inwencji.
To spotkanie czwartkowe poświęciliśmy rodzicom i ich pociechom. W związku z tym, że zbliża się Dzień Matki, Dzień Taty, Dzień Dziecka, więc razem chcieliśmy to wspólnie połączyć i zrobić taką niespodziankę i dla rodziców, i dla dzieci. I dzieciaki przedstawiały, mieliśmy trzy inscenizacje, trzy przedstawienia. Jedno przedstawienie grupa teatralna Dworzanie z Gnojnika, przedstawienie pod tytułem Słowik. Kolejna grupa z Lewniowej przedstawiła Śpiącą Królewnę. Natomiast trzecia grupa z Uszwi przedstawiła Babcia opowie ci bajkę.
Z biegiem lat założenia spotkań się zmieniały.
Pomysł spotkań czwartkowych zrodził się już dosyć dawno, bo w 2007 roku. Początek był taki, że chcieliśmy tutaj zgromadzić przede wszystkim lokalnych poetów, żeby przyszli i pokazali swoją twórczość szerszemu gronu, a nie chowali swoich utworów do tak zwanej szuflady. Początki były takie, że rzeczywiście przychodzili ci poeci, ale w końcu postanowiliśmy zorganizować coś większego i pierwsze spotkanie było poświęcone Agnieszce Osieckiej i od tamtej pory każde takie spotkanie ma swój temat przewodni i spotykamy się po to, żeby promować twórczość, literaturę.
Organizatorzy zapewniają, że postarają się zdążyć z kolejnym spotkaniem jeszcze w tym roku.